Wyjeżdża Henryk pod Legnicę śród rycerzy, a tutaj kamień spada nań z kościelnej wieży. Zły znak, wykrzyka młody Janek Iwanowic. Zły znak, zły znak, wykrzyka zastęp Henrykowy. A tu naprzeciw staje wnet tatarska orda. Podnieście orła, gdzie jest orzeł? Nie ma orła. Si Deus nobiscum et aquila quis contra nos, tu in hoc signo vinces popule meus. Uderza krzyżowników pierwszy chów zajadły, rozprasza ordę jako plewy pod wiejadłem. Lecz strzał ulewa, spada z nieba, o mój Boże, upada chów krzyżowy, jak skoszone zboże. Zawoła książę, to jest jakaś zdrada podła, podnieście orła, gdzie jest orzeł? Nie ma orła. Si Deus nobiscum et aquila quis contra nos, tu in hoc signo vinces popule meus. Uderza drugi chów rycerstwa chrześcijańskiego, żelazo zgrzyta, tryska krew, poganie leżą, wtem ogień, ogień bucha ze smoczego ryja. Ktoś wrzeszczy, uciekajcie! Popłoch wśród chrześcijan, zawoła książę, gdzież moc nasza niepokorna? Podnieście orła, gdzie jest orzeł? Nie ma orła! Si Deus nobiscum et aquila quis contra nos, tu in hoc signo vinces popule meus. Zawoła książę Henryk, gorze nam się stało! Rumaka spina, miecz wyciąga, idzie w galop. Za księciem czterech, z nimi Janek Iwanowic. Już książę cios wymierza, cios poganinowi. Lecz kiedy miecz podnosił, włócznia go przebodła. Podnieście orła, gdzie jest orzeł? Nie ma orła. Si Deus nobiscum et aquila quis contra nos, tu in hoc signo vinces popule meus. Porwali księcia Tatarowie, hełm mu zdarli i nożem krzywym jasną głowę mu oddarli. Na włóczni ją unoszą pod legnickie bramy. O biada, biada, woła lud zdesperowany. Gdzie nasza moc, gdzie książę nasz, gdzie nasze godła? Podnieście orła, gdzie jest orzeł? Nie ma orła. Si Deus nobiscum et aquila quis contra nos, tu in hoc signo vinces popule meus. Si Deus nobiscum et aquila quis contra nos, tu in hoc signo vinces popule meus.